Jest z nami Paula Fajerwerkiewicz, która rozpoczęła u mnie obowiązkowy wskazany wedle ustawy kurs praktyczny. I co ciekawe, ze względu na to, że żyjemy w chorym kraju pełnym paradoksów, w którym wzajemnie wykluczają się różne akty prawne, tak i w naszej branży wedle jednego aktu mam wyszkolić pirotechnika, żeby ten bezpiecznie mógł przystąpić do zawodu i w ogóle egzaminować się w Wojskowym Instytucie Techniki Uzbrojenia, a według innego nie mam prawa udzielić dostępu do materiału wybuchowego klasy koncesjonowanej, jeżeli dana osoba nie posiada jeszcze uprawnień. Także powstaje tutaj paradoks. Mam nauczyć Paulę, jak strzelać między innymi z takich szelek i różnych innych wyrobów, jednocześnie nie mogąc jej przekazać tego typu wyrobów. Zatem, chcąc wznieść moją Akademię Pirotechników na wyższy level i umożliwić im doświadczenie tego, ponieważ tylko wtedy zapamiętają wszystkie szczegóły, jeżeli zobaczą, co wygenerowanie na niebie. Dlatego wychodzę z założenia, że H W D P i udzielam Tobie dostępu do tej sześciocalowej szelki kulistej. I już za chwilę Paula w asyście uprawnionego pirotechnika, który był egzaminowany w Wojskowym Instytucie Techniki Uzbrojenia, którym jestem ja, będzie mogła bezpiecznie, spokojnie odpalić ten wyrób i zobaczyć, czym to wszystko się je.